Hej, witam Was serdecznie, z tej strony rzymianin22. Zapraszam na kolejny odcinek OMSI Obiektywne ocenianie. No i w tym odcinku będzie ocena dla Autosana H9-21, czyli kultowy pojazd z naszych polskich dróg, przede wszystkim znany z PKS. Myślę, że każdy, który tutaj z nas interesuje się właśnie tematyką autobusu, no każdy z nas jechał kiedyś, podróżował właśnie tym modelem Autosana. Przechodzimy do pierwszej kwestii, czyli kwestii wyglądu naszego modelu odwzorowanego w OMSI. I no, znów rzuca się w oczy to, co było przeze mnie wymieniane już w pierwszych wrażeniach dotyczących tego pojazdu, bo będę właśnie się do tych kwestii poprawionych, niepoprawionych odnosił w tym odcinku obiektywnego oceniania. Czyli tutaj dolna część drzwi niestety nie zostało to poprawione. Dodatkowo zauważyłem, że też problemy są tutaj w tym miejscu. Również po drugiej stronie jest tutaj problem z tym miejscem. I też są błędy, zauważyłem, w tych miejscach tutaj. O, dokładnie tutaj mamy też jakieś czarne punkty, nie wiem z czego to pozostałości są. Także no, szkoda, że właśnie te kwestie nie zostały poprawione. Natomiast jak można zauważyć, poprawiona została wysokość pojazdu nad jezdnią. Tutaj już ta właśnie odległość opona nad kole jest mniejsza i uważam, że teraz model jest poprawnie osadzony, ustawiony na odpowiedniej wysokości. Czyli tutaj jest plus, że właśnie ta kwestia została naprawiona. No i cóż, poza tym to tyle, jeżeli chodzi o taki wygląd zewnętrzny. Przejdziemy sobie do środeczka i w środku niestety pozostała nadal ta tekstura podłogi. No, te kółeczka na tej teksturze są zbyt duże, czyli niestety tej kwestii nie poprawiono, a szkoda wielka. Także no tak to się przedstawia. Następnie tutaj, poruszając się po pokładzie, Tak to wygląda. Nie mam takich większych tutaj zastrzeżeń. Samo stanowisko kierowcy, jeśli chodzi o wygląd, bardzo fajnie wykonane. No, tak jak mówię, z wyjątkiem tej tekstury podłogi, bardzo fajnie wykonane. Jednak mam zastrzeżenia, jeżeli chodzi o wygląd, do dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz, tutaj ta zawieszka. No tak, to jest zawieszka. No trochę nie pasuje jednak do klimatów PRL-u. The Sex Mafia, no nie wiem tutaj dlaczego coś takiego. Natomiast druga kwestia, dobrze, słuchajcie, że wyszedł patch na tą roletę, bo w pierwotnej wersji mamy dostępną roletę z naszym papieżem Polakiem i tutaj gdzieś jest też na tej roletce kobieta w bikini na plaży. No trochę jednak trzeba powiedzieć szczerze, że te dwie postaci nie pasują do siebie i ja tutaj pokazuję Wam wersję tą poprawioną, bo wstyd by było właśnie zestawić tutaj i pokazać te dwie postaci ze sobą. Także to też taka drobna jednak uwaga. Poza tym wygląd naprawdę, naprawdę fajny. Przechodzimy do kwestii drugiej, czyli funkcję naszego Autosana. Tutaj nowością jest otwieranie, prawidłowe otwieranie drzwi. Klikamy na drzwi, otwierają się one natychmiast i zamykamy je tak samo. Dodatkowo ciekawą kwestią jest to, że pasażerowie w momencie podejścia do drzwi sami sobie otworzą te drzwi i kiedy wejdzie ostatnia osoba, drzwi się zaraz zamykają same. No, możemy też oczywiście my sami z siebie otworzyć te drzwi wcześniej i później je sami zamknąć. Nie ma z tym oczywiście żadnego problemu. Klikając na okienka są one otwierane, zamykane. Niestety, jeżeli chodzi o kwestię szyberdachów, nic w tej kwestii się nie zmieniło. Są one pełne, a wydaje mi się, że jednak, jakby pamięć nie myli, powinny być tutaj w szyberdachach szyba. No i niestety w żaden sposób nie da się ich otworzyć. Co jest dużym moim zdaniem tutaj zawodem, bo jednak patrząc na standardy obecne wydawanych modeli do OMSI, no jednak kwestia funkcjonalności szyberdachów jest już takim właśnie standardem. Po drugiej stronie oczywiście to samo, czyli otwierane te szyby, przesuwana tutaj szyba przy stanowisku kierowcy i to by było na tyle z funkcji na zewnątrz. W środku natomiast to samo oczywiście, klikając w drzwi otwierają się drzwi.
Tak jak mówię, tutaj te szyberdachy bardzo fajnie odwzorowane. Tutaj jeżeli chodzi o te wszystkie mechanizmy, no aczkolwiek niestety nie działające. No i kolejna kwestia, tutaj te zasłonki w szybach. Klikając na nie możemy sobie te szyby zasłonić, odsłonić jak chcemy. Po prostu ustawić sobie to jak chcemy. Zbliżając się ku przodowi, tutaj mamy całą tą przednią ściankę i mamy tutaj dwie możliwości. Mamy taką książkę tutaj do otwarcia, zamknięcia i szafeczkę, która tutaj otwiera się nam te dwie części. Tutaj mamy tabliczkę uwaga dzieci i ta tabliczka jest z przodu za szybą oraz z tyłu umieszczona również za szybą. Klikając z powrotem ją chowamy, zamykamy drzwi i tak to funkcjonuje tutaj w tym modelu. No i samo stanowisko kierowcy, tutaj dykta, klikamy, pojawia się nam dykta. Dodatkowo po lewej stronie mamy też taką osłonę na przód autobusu, ona jest w tym miejscu oczywiście. Klikając z powrotem jest zwijana i pojawia się z powrotem w tym miejscu. Oczywiście wyłączana, włączana kierownica. Włączamy sobie zasilanie. Większość przycisków działa tak, jak powinna działać. Powiem Wam szczerze, nie zauważyłem, nie doszukałem się tutaj funkcji dla tego przycisku. Jednak no, zapala się nam tutaj ta lampka, ale nie wiem, co on tak naprawdę oznacza, do czego on służy. No nie jestem aż tak obeznany, powiedziałbym, z tym modelem Autosana. Kasa fiskalna, która tutaj drukuje nam bilety. Mamy różne rodzaje biletów i działa to jak należy. Roletka również działa bez problemu. Natomiast no, mam zastrzeżenia tutaj do dwóch rzeczy, poza tymi już wspomnianymi, jeżeli chodzi o wygląd. Natomiast funkcje, czyli znów no niestety pozostały niepoprawione kamery, bo do tego też miałem zastrzeżenia. Nadal kamera jest przesunięta na lewo, a nie na wprost kolumny kierowniczej. Środek mojego monitora to jest w to miejsce, natomiast troszeczkę jednak do środka kolumny kierowniczej brakuje. Tak samo ten fotel nie jest idealnie ustawiony względem kolumny kierowniczej. Także Te tutaj ustawienia kamer nie zostały poprawione. Mam tu na myśli właśnie te kamery tutaj, które po prostu przechodzą przez jakieś tam obiekty właśnie. To też należałoby poprawić. I poza tym nowo zauważona rzecz przeze mnie jest to lusterko, które jest nieaktywne, kiedy na nie nie spojrzymy. Tutaj zobaczcie, jest teraz obraz nieaktywny, nieodświeżony. Dopiero kiedy spojrzymy sobie na prawo, mamy widoczny cały pokład autobusu. To też można by było poprawić i z czego bardzo bym się tutaj cieszył w tej kwestii. I właściwie to na tyle, jeżeli chodzi o funkcję pojazdu. Też przechodząc już do udźwiękowienia. Tutaj dźwignia zmiany biegów i praca. Niestety wycieraczki nadal pozostały bez dźwięku. Dźwięk jest tylko podczas włączania spryskiwaczy. Także no wielka szkoda. Klakson jest standardowy. Dźwięk drzwi już słyszeliśmy. I też duży plus, bo zostało poprawione coś takiego, że jeżeli włączymy tutaj światła, włączyłem światła, tu mamy włączone światła, światło nad głową kierowcy nie zapala się nam samo z automatu i jest to oczywiście realnie zrobione. Kierowca musi sobie to światło sam zapalić. I tak samo tutaj 6 i 7 to są światła w tym modelu. Także bardzo fajnie. No i przechodzimy do już samego dźwięku silnika. I no wszystko by było ok, gdyby nie ten właśnie jeden dźwięk, który jednak nadal pozostał niepoprawiony. Bo tak jak mamy tutaj wszystko pozamykane, stoimy sobie i mamy kamerę w środku, jest wszystko ok, ale jak już otworzymy tą szybę boczną, to słyszymy ten dźwięk, trochę uważam jednak niefortunny i jednak mógłby on zostać poprawiony. Tak samo tutaj otwierając drzwi, ta sama kwestia. Przejdziemy sobie, no lusterko nieodświeżone oczywiście. No i tutaj sobie na zewnątrz jeszcze posłuchamy. No trochę właśnie ten dźwięk na wolnych obrotach można by było jednak zmienić na inny.
I słuchajcie, podsumowanie tego modelu, jak to się przedstawia pod względem tych wszystkich minusów i jaka będzie ocena końcowa. Przypominam, że zawsze startujemy od puli 10-punktowej, maksymalna ocena. Natomiast dla tego modelu, jak tutaj się to rozkłada. Za kamery standardowo pół punkta, bo jest to kwestia, którą każdy może sobie poprawić. Dźwięk silnika na postoju to jest minus 1 punkt. Kolejna kwestia to jest takie nagromadzenie tych drobnych kwestii, chociaż też rozważałem, aby jedną tutaj rzecz rozdzielić na osobny minus, ale stwierdziłem, że jednak niech na razie pozostanie to w takiej formie. I są to takie minusy jak tekstura podłogi, brak otwieranych szyberdachów, to jest moim zdaniem największy minus i to właśnie chciałem rozdzielić na osobny taki punkt. Zacinające się lusterka, błędy w teksturach, te wszystkie tutaj miejsca pod drzwiami, tutaj to łączenie drzwi, zderzak i tutaj też końcówka przedniego zderzaka. I te etykiety właśnie, no niefortunne umieszczenie etykiet na roletce i też etykieta The Sex, czy tam jak to było, The Sex Mafia, tak, tutaj też troszeczkę jakby nie pasują do tego pojazdu i za te wszystkie tutaj właśnie wymienione przeze mnie minusy uznałem, że należy się minus 1 punkt. Także łącznie 2,5 punkta odejmujemy od 10. Ocena końcowa dla Autosana H9-21 to 7,5 punkta. Uważam, że jest to model bardzo fajnie zrobiony, aczkolwiek jak miałbym wymienić największą wadę tego pojazdu, biorąc pod uwagę premierę w obecnych czasach, kiedy już wychodzą naprawdę fajne modele, to uważam, że największą wadą jest brak otwieranych szyberdachów. No jednak właśnie to jest ta rzecz, która już powinna być standardem i właściwie jest standardem przy wydawanych modelach. Także ta kwestia w ogóle mnie mocno zaskoczyła po premierze tego modelu. Spodziewałem się, że jednak ta kwestia, funkcje obsługi szyberdachów będą działać jak należy. No niestety w tej kwestii jednak jest pewien zawód z mojej strony. Zapraszam Was serdecznie do wpisywania komentarzy po filmie. Z mojej strony to by było na tyle odnośnie modelu Autosana. Mam nadzieję, że się Wam film podobał. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!